Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj witam Was takim miksem za siedemdziesiąt cztery złote. Mamy jedną zdrapkę za dwadzieścia, mega wielką pensję, zdrapkę za dziesięć, mega pensję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem zdrapek po pięć złotych, jedną za dwie i dwie za jeden. No także zaczynamy sobie standardowo od tych niższych zdrapeczek. Może troszeczkę powiększymy, co by lepiej było widać. Czy tak jest dobrze? Jest dobrze, ok. No to lecimy. Nasza wygrywająca liczba to dwanaście. A czy znajdziemy tu dwanaście? Nie, zaczynamy obokiem. Mamy jedenaście, czternaście, siedemnaście, szesnaście, piętnaście i osiemnaście. Także jest pusta zdrapka. A następna na szczęście. Czy będzie tutaj szczęście i znajdziemy trzy identyczne symbole? Biedronka siedem, Biedronka siedem, worek i worek. Ha! Po dwie tylko. No niestety też nie, ale to nic, nie zrażam się. Dobra, tak widać, widać. Happy seven. Szukamy dwadzieścia dwa i jedenaście, a mamy czternaście, dwadzieścia pięć, trzynaście, dwadzieścia trzy, szesnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem i dwadzieścia dziewięć. Też mi się wydaje, że to pusta zdrapka trzecia. Zdrapka pusta. Dobra. Ok. Trochę sobie chyba muszę to nie w tą stronę. O tak. O tak. Ok. Dobra. Nasze wygrywające to dziewiętnaście, sześć, siedemnaście i dwadzieścia dziewięć. A co mamy? trzydzieści cztery, czternaście, szesnaście, dwadzieścia dwa i dwa. Pierwszy rządek pusty. dwadzieścia osiem, osiemnaście, obok osiem, dwadzieścia, trzydzieści dwa. No i co? No i czwarta zdrapka po kolei, czwarta pusta. Hmm. Może damy tu trochę miłości. I love you. Zdrapka I love you. Szukamy dziewięć, sześć, szesnaście i dwa. Hmm. A co mamy? Mamy czternaście, dziewiętnaście, cztery, dwadzieścia jeden i osiem. Drugi rządek to osiemnaście, piętnaście, jedenaście, jeden i dwadzieścia dwa. <laughs> Następna zdrapka. Piąta zdrapka pusta. Patriotycznie wjedziemy tutaj zdrapką Polska, Polska. Czy tutaj znajdziemy motylka albo którąś z wygrywających nam liczb dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem lub dwadzieścia dwa. Zobaczymy. siedem, trzydzieści, trzydzieści dwa, wszystko tylko nie dwudziestki, nie? dziewięć, jest dwadzieścia siedem, ale nie wpasowała nam się tutaj w potrzebę. Następna dwadzieścia cztery również nie. trzydzieści cztery nie. dwadzieścia trzy też nie. Z czego się cieszysz? trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć. O co chodzi, słuchajcie, z tymi zdrapkami, pustakami? O co kaman? No, pusto. Może super prezent. Super prezent. Szukamy. Może później te bonusy. Dobra. Szukamy trzynaście, jedenaście, dwadzieścia osiem, szesnaście i dwadzieścia sześć. A mamy trzydzieści, dwadzieścia cztery, trzydzieści dwa, dziewięć, dziewiętnaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści jeden, cztery, dwadzieścia jeden i dwadzieścia. Ostatni rządek dwanaście, jeden, trzydzieści cztery, osiemnaście, wręcz nieprawdopodobne, sześć. Że tutaj znowu, nie wiem gdzie tutaj są, że tutaj znowu nic nie ma. <laughs> Tyle zdrapek, wszystkie puste. Ja cię. Ekstra pensja. Ekstra pensja, dobra. Szukamy sześć, szesnaście, siedemnaście oraz trzydzieści pięć. A mamy trzydzieści trzy, piętnaście, serce mi zabiło mocniej, ale nie mamy piętnaście, bo mamy szesnaście i siedemnaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia trzy, trzynaście, hmm, czternaście, nie, cztery, ekstra pensja i czternaście. Czy to możliwe, żeby kolejna zdrapka była pusta? Jak najbardziej. No to poszukamy dwóch czy trzech identycznych symboli, nie pamiętam. Dwa identyczne symbole, okej, dobra. Chociaż nawet trzy by były, to jeszcze lepiej. Kwiatuszek, pik, arbuz, siódemka, worek, wiśnie, korona, moneta, pik, <coughs> przepraszam, śliwka, karo, arbuz, worek, trefl, wiśnie, podkowa, moneta, winogrono, trefl, karo oraz śliwka. <laughs> Panuj nad emocjami, Magda, panuj nad emocjami. No ale nie widzę tu nic. Gdzie są te? Tak, no niestety. Drapię, drapię, szukam potwierdzić swoje szczęście. Dobra, no to może, może teraz siódemka groszkowa. Idziemy z siódemką. Szukamy siódemki, mamy dziewięć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia, jest siódemka, czternaście, dwa, jest siódemka, dwanaście, cztery i sześć. Tutaj mamy, nie tu, tu mamy pięć złotych, pięć, o, nie będzie na zero, jak miło. <laughs> Mamy dziesięć złotych. Ok, kocham zdrapki. Kocham zdrapki. Szukamy. Serca szukamy, ale również dwadzieścia dwa, jedenaście, trzydzieści dwa oraz osiemnaście. Ok. A co mamy? Mamy oboka, czyli dziewiętnaście, szesnaście, następnego oboka trzydzieści trzy, trzy oraz dwa. Tu nie ma nic, co nas interesuje. trzydzieści pięć, tego też nie chcemy. trzynaście, dwadzieścia dziewięć, osiem, dwadzieścia dwa. O, już zdrapałam, wygrała pięć złotych zdrapka, ale dodrapiemy do końca, a nuż widelec.
dziewięć, dwanaście, dwadzieścia osiem i jeden. Nie, jest pięć złotych. Dobre i to. Gdzie są te... O, jest jaki ładny ten numerek. Ok. Zostały dwie zdrapki, a ja mam piętnaście złotych. Lecimy z mega pensją. Mega pensja. Czego my szukamy? czternaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści sześć, czterdzieści cztery i dwanaście. A co mamy? Mamy dziewiętnaście, ekstra pensja po raz pierwszy, dwadzieścia osiem, łobok, czterdzieści dziewięć oraz trzy. No i co? I nic. Nic tutaj jest. Drugi rządek, nie poddajemy się, szukamy. Mamy czterdzieści pięć, łobok. Mamy dziewięć, dwa, czterdzieści trzy i dwadzieścia dziewięć, trzydzieści pięć, osiem, trzynaście, czterdzieści siedem, cztery. Jeden rządek tylko do końca, no. dwadzieścia cztery, czterdzieści jeden, jedenaście, sześć i ostatnia szansa trzydzieści osiem. Ostatnia szansa niewykorzystana. Tak, moi drodzy. Utrzymujemy trend, jeżeli chodzi o powodzenie w zdrapkach. Tyle pustaków. Ostatnia zdrapka, mega wielka pensja. Hmm, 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 hmm. No dobra, zaczynamy. Szukamy cztery, dziesięć, trzydzieści sześć, czterdzieści dziewięć oraz dziewięć. A co mamy? trzydzieści cztery, trzydzieści, osiem, dwadzieścia dziewięć. Już myślałam sześć, niestety. siedem, dziewiętnaście, krąży obok tych dziewiątek, krąży mi ten, ta zdrapka, trzydzieści trzy, osiemnaście, mega wielka pensja. Tak, tak.
siedemnaście, jedenaście, dwadzieścia osiem, czterdzieści dwa, co to było? Mm, ładnie. trzydzieści dziewięć, no nie, czterdzieści dziewięć albo dziewięć, to bym się ucieszyła. dwa, trzydzieści pięć, trzydzieści siedem, trzy, czterdzieści siedem, dwadzieścia dwa, trzynaście. Trzy pola do odkrycia dzisiaj nam zostały. czterdzieści trzy, czterdzieści osiem, ostatnia szansa, czternaście. I kochani, pokażę Wam, ile jest pustaków. To wszystko, to wszystko, to wszystko do góry nogami, ale okej, tyle pustaków. Nie, jeszcze tyle pustaków. I wygrały tylko dwie zdrapki. Dwie zdrapki za pięć złotych wygrały. Mamy pięć, dziesięć, piętnaście złotych z wkładu na siedemdziesiąt cztery złote. Także no, bardzo źle, bardzo źle. Ciągle myślę, żeby zrobić przerwę, ale jednak to się nie udaje. Także dziękuję za oglądanie. Zobaczymy się w następnym odcinku. Jeszcze we mnie tkwi nadzieja. Miłego dnia, buziaczki, pa.